Witam. Niedawno umieściłem film o polecanych kanałach. No i napatoczył się dla odmiany, nie wiem jak go nazwać, idiotyczny, kretyński, debilny, no może znajdziecie jakieś słowa na określenie czegoś takiego. No nic innego, tylko zwykłe perpetuum mobile. Kto chce, to sobie oczywiście znajdzie ten film, obejrzy od początku. No, <laughs> to mi wygląda fajne do jakiegoś filmu, kurde, tam sprzed, nie wiem, 30-50 lat. Może by ktoś ten temat łyknął, może nie. No i widzicie, takich tu debilizmów jest mnóstwo. Bardzo częsty przypadek tu. No nie oglądałem tego, ale już widzę, tak samo jak i tu, mamy stałe pole magnetyczne i ono ma wytwarzać nam jakieś napięcie. Każdy, kto zna zasady budowy prądnicy, bawił się tym nawet, próbował budować, wie doskonale, że stałe pole, tak jak tu, na pewno nam nie wytworzy energii. Tu często chwytają się tego, że na przykład magnesy neodymowe, coś takiego, ale to nieważne jak duże jest pole, jeżeli będzie stałe, to zapomnijcie o tym, że będzie wytwarzać jakąś tam energię. Inna na przykład sprawa, że powiedzmy, to już gdzieś widziałem, gdzie za te gwoździe normalnie gościu trzymał, tak, co miała być tam ta energia, zaświecała żarówkę na 230 V. I ciekawe, że go prąd nie poraził. No to może być dość zastanawiające, nie? No tego jest naprawdę mnóstwo. Energia z nicości. No mamy tylu geniuszów, no miliony tych geniuszów. To czemu jednak tą energię kupujemy? No przecież co tam, parę magnesów, gwóźdź, drut i już nam kurde rozświetla całe miasto. No to czemu jednak tą energię kupujemy? Bo co, bo w praktyce się da, czy nie da? Ktoś próbował te debilne doświadczenia powtórzyć?
Napiszcie, co myślicie o tych ludziach, którzy dają lajki, no zobaczcie, którzy się zachwycają tą energią darmową. No tak się zastanawiam, czy nie zniżyć się do poziomu tych debili i po prostu nie dawać takich oszukańczych filmów, wtedy oglądalność kanałów wzrośnie. Tylko gorzej, jeżeli jakąś sensowną pracę będę miał dostać, to mogę jej nie dostać z powodu właśnie takich debilnych filmów. Czyli niejako skażę się tylko na egzystencję w jakimś wirtualnym świecie pod tytułem YouTube. Swoją drogą, no, w dawniejszych czasach więcej miałem różnych silników. Kusiło mnie zawsze zbudowanie takiego układu, gdzie silnik napędza drugi silnik, który w tym momencie pracuje jako prądnica. No się łatwo domyślić, że to są silniki prądu stałego z magnesem trwałym. Problem wzbudzenia, tak, uzwojeń prądnicy znika. I byłem ciekaw, jakbym to tam podłączył tam zasilanie, odłączył, jak długo by to się kręciło, bo to by się kręciło przez chwilę, ale coraz wolniej, aż by przestało. I kiedyś natknąłem się na taki film, gdzie było to pokazane właśnie, że to jest po prostu fikcja, że nie da się zbudować perpetuum mobile. I tam po podaniu, zasileniu tego chwilę to działało, tam nie pamiętam, minutę, dwie, ciężko powiedzieć, nie pamiętam. No nie wiem, gdzie ten film, jak on się nazywał, to było dawno temu. No, swoją drogą takie doświadczenie, no nawet warto sobie przeprowadzić, aby sobie uzmysłowić naocznie, przekonać się, że praw fizyki póki co nie jesteśmy w stanie złamać. No. To było na tyle, taki wątek humorystyczny. Jak trafię bardzo debilne filmy związane w tym temacie, to też je umieszczę, bo jest się z czego pośmiać. Nie można ciągle żyć w tym naszym kiepskim świecie, zwłaszcza w naszym kraju. No i zobaczmy, co to będzie. Takie długie to widzę paznokcie, co to kobieta robi, ale dłonie raczej nie wyglądają na kobiece.
Może jakiś szpak nam się tu trafił. Geniusz. No i zobaczmy, o. No i dobrze, skąd się bierze ta energia? Może ktoś pokusi się o powtórzenie tego eksperymentu. No dobrze, starczy tej zabawy, tego śmiechu, bo to jest aż żałosne. I zobaczcie, 2,6 tysiąca debili kliknęło. Ok, super, cieszę się, hyper. Ja to nawet bez oglądania już po samej tej fotce tam na początku, to już wiem, że to jest ściema. No ale mamy, zobaczcie, w 3 lata 300 tysięcy kretynów. Prawie pół miliona subskrybentów, pół miliona debili, no. Dobrze, dajcie komentarze, co sądzicie o tym, czy takie filmy nie powinny być usuwane, bo to po prostu robi wodę z mózgu. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia. Do